Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj przyjrzymy się Psalmowi trzydziestemu pierwszemu, modlitwie wyrażającej głębokie zaufanie Bogu pośród przeciwności losu. Psalm ten odzwierciedla doświadczenia Dawida w obliczu prześladowań i niebezpieczeństw, ale ukazuje także niezachwianą wiarę w chroniącą moc Boga. W trakcie tego studium zobaczymy, jak Dawid nawet w obliczu największych wyzwań nadal pokłada ufność w Panu. Zagłębmy się w ten psalm zaufania i odkryjmy, czego może nas nauczyć na temat naszej własnej drogi wiary. Psalm trzydzieści jeden został napisany przez Dawida w okresie skrajnej udręki, prawdopodobnie podczas prześladowań ze strony Saula, gdy musiał uciekać, ratując życie. Dawid stawał w obliczu ciągłych zagrożeń i zawsze wydawało się, że jest w bezpośrednim niebezpieczeństwie. Zamiast jednak ulegać strachowi i niepokojowi, wyraża ufność w Bogu jako ucieczce i sile. Głównym przesłaniem Psalmu trzydziestego pierwszego jest to, że nawet w najgorszym kryzysie możemy ufać, że Bóg jest naszą niezawodną skałą, zawsze gotową nam pomóc. Co więcej, Psalm trzydzieści jeden zawiera jedno z najbardziej znanych stwierdzeń biblijnych. W ręce Twoje powierzam ducha mojego. Werset pięć. Słowa, które powtórzył Jezus na krzyżu. Łk i męczeństwo Szczepana. Dzieje apostolskie. Słowa te mają głębokie znaczenie duchowe, gdyż symbolizują całkowite oddanie duszy opiece Boga. Psalm ten zatem nie tylko odzwierciedla zmagania Dawida, ale także wskazuje na całkowite poddanie się Jezusa Chrystusa Ojcu. Werset jeden. W Tobie, Panie, ufam. Nigdy nie zostawiaj mnie zawstydzonego. Wybaw mnie przez Twoją sprawiedliwość. Dawid rozpoczyna psalm od deklaracji zaufania. Ufa Bogu i błaga, aby nie dał się zawstydzić ani pokonać swoich wrogów. Prośba o wybawienie przez Twoją sprawiedliwość sugeruje, że Dawid wierzy, że Bóg będzie działał sprawiedliwie i zgodnie ze swoim sprawiedliwym usposobieniem. Werset ten uczy nas, że zaufanie do Boga powinno być podstawą naszych modlitw, szczególnie w chwilach udręki. Nawet gdy przyszłość jest niepewna, możemy ufać, że Bóg nigdy nas nie opuści i że Jego sprawiedliwość zwycięży, nawet we właściwym czasie, zgodnie z Jego planami. Werset dwa. Nakłoń ku mnie ucha swego, wybaw mnie prędko, bądź moją skałą, domem bardzo mocnym, który mnie wybawi. Tutaj Dawid prosi Boga, aby szybko zadziałał w jego obronie. Metafora Boga jako skały i bardzo mocnego domu odzwierciedla bezpieczeństwo i ochronę, jakie znajduje w Panu. Dla Dawida Bóg jest niewzruszonym schronieniem pośród burz życia. Werset ten wzmacnia ideę, że w czasach kryzysu musimy szukać schronienia u Boga. Jest twardą skałą, której możemy w pełni zaufać. Nawet gdy okoliczności wokół nas wydają się chaotyczne, możemy schronić się w świadomości, że Bóg jest naszym bezpieczeństwem.
Werset trzy. Bo Ty jesteś moją skałą i moją twierdzą, więc przez wzgląd na Twoje imię prowadź mnie i prowadź mnie. Dawid potwierdza swoje zaufanie do Boga jako skały i twierdzy. Prosi Boga, aby go prowadził i chronił, nie ze względu na jego zasługi, ale ze względu na Twoje imię. Oznacza to, że Dawid pragnie, aby działanie Boga w jego życiu uwielbiło imię Pana. Werset ten uczy nas, że musimy szukać Bożego przewodnictwa nie tylko dla własnego bezpieczeństwa, ale także po to, aby Jego chwała objawiała się w naszym życiu. Kiedy pozwalamy Bogu, aby nas prowadził, dajemy świadectwo Jego dobroci i wierności otaczającemu nas światu. Werset Te wyciągnij mnie z sieci, którą na mnie zakryli, bo Ty jesteś moją siłą. Dawid opisuje zastawioną na niego pułapkę, sieć intryg i prześladowań. Woła do Boga o wybawienie, uznając, że tylko Pan jest w stanie uwolnić go od tych niebezpieczeństw. Werset ten odzwierciedla bezbronność Dawida w obliczu wrogów, ale także jego pewność, że Bóg jest jego siłą. Dowiadujemy się tutaj, że nawet gdy jesteśmy otoczeni pułapkami i niebezpieczeństwami, możemy zwrócić się do Boga, aby nas wybawił. Twoja ochrona jest większa niż jakikolwiek zły plan przeciwko nam. W ręce Twoje powierzam ducha mojego, odkupiłeś mnie, Panie Boże prawdy. Jest to jeden z najmocniejszych wersetów psalmu, zacytowany przez Jezusa w ostatniej chwili na krzyżu. Wyrażenie polecam ducha mojego odzwierciedla całkowite poddanie się Dawida w ręce Boga, całkowicie ufając Jego odkupieniu i prawdzie. Werset ten uczy nas o akcie poddania się Bogu. Kiedy oddajemy nasze życie w Jego ręce, ufamy, że On jest wiernym stróżem naszych dusz. Jezus, powtarzając te słowa, pokazał, że nawet w obliczu śmierci zaufanie do Boga musi być absolutne. Werset sześć. Nienawidzicie tych, którzy oddają się bezużytecznej próżności, ale ja ufam Panu. Dawid przeciwstawia swoją wiarę wyznawcom bezużytecznej próżności, prawdopodobnie odnosząc się do bałwochwalstwa lub zaufania fałszywym bogom. Twierdzi, że w przeciwieństwie do tych ludzi mocno ufa Panu. Werset ten uczy nas, że ufanie czemukolwiek innemu niż Bogu jest daremne. Świat oferuje wiele rozproszeń i fałszywego bezpieczeństwa, ale tylko zaufanie do Pana jest prawdziwe i wieczne. Dawid zachęca nas, abyśmy wybrali Boga ponad wszystko. Werset siedem. Będę się radował i radował się z Twojego miłosierdzia, bo spojrzałeś na moją niedolę, poznałeś moją duszę w niedoli. W tym wersecie Dawid wyraża radość z Bożego miłosierdzia. Uznaje, że Pan widział jego utrapienie i głęboko znał jego udrękę. Ta pewność Bożej opieki przynosi radość i ulgę Twojemu sercu. Ten werset przypomina nam, że Bóg widzi i zna wszystkie nasze bóle i cierpienia. Nie jest Bogiem odległym, ale głęboko zaangażowanym w nasze życie, ofiarowując swoje miłosierdzie w chwilach utrapienia. Kiedy ufamy Jego miłosierdziu, możemy znaleźć radość nawet pośród bólu.
Psalm trzydzieści jeden jest dobitnym świadectwem zaufania Dawida do Boga pomimo przeciwności losu. Uczy nas, że nawet wtedy, gdy czujemy się zagrożeni i niesprawiedliwi, możemy schronić się w Bogu, naszej skale i twierdzy. Powierzając nasze życie w Jego ręce, znajdujemy ochronę, przewodnictwo i odkupienie. Zaufanie Bogu, jak to wyraża Dawid, to nie tylko mglista nadzieja, ale niezachwiana pewność, że On jest zawsze z nami, ofiarowując swoją opiekę i miłosierdzie. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, dziękujemy Ci, że jesteś naszą skałą i twierdzą. W chwilach udręki pomóż nam całkowicie Ci zaufać, wiedząc, że nigdy nas nie opuścisz. Podobnie jak Dawid, powierzamy nasze dusze w Twoje ręce, ufając w Twoje miłosierdzie i odkupienie. Prowadź nas, Panie, swoją drogą i uwolnij nas z pułapek, które nas otaczają. Niech Twoja prawda i Twoja miłość będą naszą ucieczką każdego dnia. W imię Jezusa. Amen. Jeśli spodobały Ci się nasze refleksje, zasubskrybuj kanał i polub ten film, aby śledzić nasze codzienne refleksje.